W związku z tym, że tamte panele są w słońcu, no to mówię, zabiorę te dwa przewody i po prostu rozłączę tutaj, rozłączę mm, przewody od tych paneli i wrzucę to na, tutaj na wiatę. No i oczywiście dwa tygodnie miała trzy minuty słońca.
Przez dwa
W związku z tym e, to daje do myślenia, bo ja już w pewnym momencie się przyzwyczaiłem tak bardzo do korzystania z tego agregatu, że, że ja już zacząłem liczyć, mierzyć, ważyć to paliwo, które jest tam zużywane.
Oto
To o tej oto przetwornicy, która okazuje się, że... Link w opisie na dole. Okazuje się, że ta przetwornica potrafi fajnie pracować w momencie, kiedy pracujemy sobie na... Cześć i czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem, propagowaniem off-gridu i promowaniem, propagowaniem tych wszystkich rozwiązań, które pozwolą Wam i nam żyć bez płacenia rachunków. Czy to jest możliwe? Oczywiście zawsze w teorii wszystko jest możliwe, w praktyce różnie to bywa. Dzisiejsza pogoda mnie po prostu popsuła mi totalnie plany w ogóle całego dnia, z tego względu, że po tak długim okresie, kiedy nie świeciło słońce, miałem zaplanowane, że dzisiaj odpalę agregat prądotwórczy i że po prostu sobie podładuję magazyn energii. Natomiast okazało się, że słońce wyszło. W związku z tym w sposób nieoczekiwany zostałem zaskoczony. Nie brałem tego pod uwagę. A z racji tego, że tam, tak jak widzicie, no powiedzmy parę paneli nam doszło, to stwierdziłem, że może warto, chociaż nawet nie, że ja stwierdziłem, tylko byłem u Rysia. I Rysiu mówi, ty, no dalej, weź dalej, podłączaj szybko, raz, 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 podłączamy tu, ciach, ciach, ciach i yy, wiesz, i, i ściągamy ten prąd ze słońca. I ja powiem Wam, że już byłem tak odzwyczajony od tego darmowego prądu z tego słońca, którego w ogóle nie było, że, mm, że nawet w ogóle nie brałem pod uwagę to, że ja w ogóle będę to składał, tak? No bo mówię, nie, no trzeba podłączyć to, tego i tak dalej. Ale okazało się, że chwilę pomyślałem i mówię sobie tak, skoro mamy tam y, panele, które są od Roberta, yy, takie cztery sztuki, no i tak naprawdę wiecie, tam z nich to tam jest kilkadziesiąt watów. No wiadomo, że jak słońce wyjdzie, troszkę może więcej. O, proszę bardzo, kot przyszedł na odwiedziny. Zobaczyć, co tam u nas słychać w ten słoneczny dzień. Korzysta z tych pięknych oto schodów. No i wyobraźcie sobie, że ja sobie tak myślę, kurczę, może faktycznie wezmę szybko, raz, raz, wskoczę, połączę. Przecież co tam, dużo roboty nie będzie. Mówię, może tam godzinkę posiedzę na tej drabinie, ale już sobie uruchomię. I po prostu zamienię, zamienię sobie tą instalację, która jest tam. Spójrzcie, te cztery Te cztery magazyny, przepraszam, te cztery panele, które tam są i po prostu zdejmę z nich, bo jak sami widzicie, no to one nawet teraz w tej chwili tak i tak są w cieniu, a tam tak jak z tyłu widzicie, ta wiata jest jak najbardziej, o proszę. No to jest on, wie, kto jest tam dobry gość, no nie poznaje dobrych ludzi. I w związku z tym, że tamte panele są w słońcu, no to mówię, zabiorę te dwa przewody i po prostu rozłączę tutaj, rozłączę mm, przewody od tych paneli i wrzucę to na, tutaj na wiatę. No i oczywiście wiadomo, że tak zrobiłem. Z racji tego, że mamy dwa rzędy po czternaście sztuk, to najpierw ruszyłem za, ruszyłem po to, żeby odzyskać ten prąd z jednego rzędu. I z racji tego, że falownik mamy, mam akurat ten, pod który to podłączyłem, mam pięć pięćset, bodajże to on jest pięć pięćset, no to powyliczyłem tak, żeby, żeby zrobić tam e, do pięciuset woltów, aczkolwiek on ma zaznaczone, że pomiędzy trzysta a czterysta jak gdyby przyjmuje. No i podłączyłem jedenaście sztuk, co przekroczyło te czterysta, wyskoczył błąd, że jest przeciążony. Dzięki czemu zdjąłem jeden panel, później zdjąłem kolejny panel. No i finalnie okazało się, że przy dziewięciu sztukach fajnie mi tak się wstrzelił akurat w te czterysta. I no i tam pokazało tam jakieś jeden osiem, jeden sześć, tam około dwóch kilowatów, że zaczął, e, zaczął zbierać. O, tak bym to nazwał. I co dalej? Mówię, a dobra, no to z racji tego, że to jest przecież ponad piątkę, on ma taką jak gdyby moc, to myślę sobie, a mówię, może wrzucę mu jak gdyby na drugi, na drugi string, wrzucę mu ten drugi rząd, który jest trochę niżej, dzięki czemu mogliśmy zrobić dwa stringi, gdzie jeden i drugi mają po dziewięć sztuk i tak jak sami widzieliście, jeden leci w górnym, jak gdyby jeden podłączyłem z górnego rzędu, a drugi string połączyłem z tego dolnego. Aczkolwiek ten kąt natarcia tego słońca, on się aż tak bardzo znacznie nie różni. W związku z tym nie uważałem, że to będzie jakiś błąd. Poza tym wiedziałem o tym, że jak one będą leżały niepodłączone, no to tak naprawdę radości z tego w ogóle żadnej nie będzie. Dzisiejszy odcinek będzie zupełnie o czymś innym. Będzie o tym oto, o tej oto przetwornicy, która okazuje się, że... Link w opisie na dole. Okazuje się, że ta przetwornica potrafi fajnie pracować w momencie, kiedy pracujemy sobie na po prostu na takiej na deficycie energii i w momencie, kiedy nie chcemy marnować prądu na przetwarzanie, na falowniki, na różnego rodzaju tego typu sprzęty, jak o te, które tutaj widzicie, to wtedy świetnie do tego nadaje się regulator ładowania napięcia. I przyznam się Wam, bo ja już to mówiłem wielokrotnie, że tego typu rozwiązania są dużo prostsze, jednocześnie one są może mniej takie, wiecie, do wszystkiego, aczkolwiek potrzebują dużo mniej energii na własne utrzymanie. I dzięki temu ja uważam, że właśnie w takich momentach, kiedy tego słońca jest bardzo, bardzo mało, no to one potrafią po prostu wygrywać te konkursy piękności w kwestii tego, skąd ten prąd pozyskiwać. I akurat tą sztukę, którą tutaj mam, no to jest dosyć duża, tak, no bo ona jest, to jest yy, mocy ciągłej trzy tysiące, czyli tak naprawdę można powiedzieć, że wystarczy no w zupełności w kwestii o obsługi chaty. W tej chwili prąd do tego wszystkiego idzie z tego oto falownika, czyli robimy taki miszmasz, aczkolwiek przyznam się Wam, że mm, tak jak sami doskonale wiecie, no ja osobiście uwielbiam po prostu różnego rodzaju testy, eksperymenty i sprawdzanie, e, co, jak, dlaczego, w jaki sposób, czy działa, czy nie działa. I okazuje się, że dzisiejszy dzień, tak jak już powiedziałem na wstępie, po prostu totalnie mnie zaskoczył i nie myślałem, że będę się zajmował tym, czym się zajmowałem. Natomiast nie zmienia to postaci rzeczy, że plan związany z pokazaniem Wam tej przetwornicy jest nadal aktualny. Pozyskiwanie energii ze słońca oczywiście jest du- dużo lepszym rozwiązaniem niż tej energii z agregatu, choć przyznam się Wam, że to też jest fajne, fajne miejsce do tego, żeby kilka słów powiedzieć więcej na temat choćby nawet korzystania z agregatów. Tak czy inaczej, w przypadku tej przetwornicy mam już drugą taką na stanie. Czyli to nie jest moja pierwsza, mam drugą. Druga, wyobraźcie sobie, że również w tej chwili jest używana, jest u Rysia i u niego ona jest mocy tysiąc osiemset watów. Jedna i druga jest w napięciu dwadzieścia cztery wolty i tyle jest potrzebne do tego, żeby ją napędzać. Ja skorzystałem z tego wszystkiego w połączeniu z magazynami energii, które... Ja wiem, że ten pająk wygląda dość egzotycznie, aczkolwiek powiem Wam tak, no, y, możecie mi śmiało uwierzyć na słowo, że jest to zrobione dobrze i poprawnie, z tego względu, że wszystkie Końcówki są fajnie pozabezpieczane takimi, o, proszę bardzo, takimi złączami. W związku z tym tutaj, no w sumie one są naprawdę y, też dedykowane pod tego typu połączenia, także y, nawet jeżeli mówimy tutaj o magazynach energii, akumulatorach, czy nawet wewnątrz, czasami one gdzieś tam są stosowane. Dlatego pozwalają też, powiedzmy, że spać spokojnie, pod warunkiem, że zrobicie to dokładnie dobrze i podłączycie to dobrze. Oczywiście monitorowanie tego typu rozwiązań polecam jak najbardziej, żebyście też tego, no powiedzmy, yy, pilnowali. Pilnowali, żebyście zwracali na to uwagę, szczególnie na samym początku. Wiadomo, że zawsze w momencie, kiedy połączycie sobie to na samym początku i ma wyjść jakikolwiek błąd, no to on z reguły wychodzi dosłownie w ciągu chwili, tak? Czyli potrzebujecie godzinę, dwie, trzy, pięć, tudzież jeden, dwa dni na to, żeby ustalić, czy ewentualnie coś tam jest do poprawienia. Natomiast jeżeli to działa, to z reguły już później okazuje się, że to już będzie działało. Także teraz tak, jeśli chodzi o, właśnie, możemy sobie troszeczkę zerknąć też, bo ja Wam pokażę przy okazji tutaj omawiania tej przetwornicy, bo mamy w tej chwili, no na maga- akurat ten falownik w tej chwili ładuje ten magazyn energii, ten falownik ładuje również ten magazyn energii, ta przetwornica pobiera z tego magazynu, czyli z tych czterech sztuk pobiera e, energię. One są ładowane z tych ładowarek dedykowanych pod Lifepo cztery. Ten tutaj magazyn energii. I teraz tak. Ja chciałem maksymalnie w tej chwili obciążyć, ile tylko się da, magazyny, które są tutaj wewnątrz, znaczy inaczej, instalacje, które mam, tak? Czyli ten falownik jest podłączony pod wiatę, ten falownik w tej chwili leci i zasuwa razem z trackerem, a jeśli chodzi o kwestię tej instalacji od Roberta, to ona została odłączona, a ona, tak jak pamiętacie, była wcześniej podłączona pod regulator ładowania napięcia i ja wykorzystałem po prostu przewody, które stamtąd szły. A z racji tego, że miałem tam produkcję na poziomie, wiecie, kilkudziesięciu watów, to stwierdziłem, że zrezygnuję jak gdyby z tych kilkudziesięciu watów z racji tego, że po prostu te przewody już tam były, obok, o. I przerzucenie dla mnie tego na drugą stronę tylko i wyłącznie po to, żeby podłączyć tą wiatę, ma sens i ma logikę. Jeśli chodzi o Temat związany z tym falownikiem, to jak sami wcześniej pamiętacie, ja miałem tutaj na nim podłączoną wiatę prysznicę. W tej chwili prysznice, no można powiedzieć, że o tej porze roku, w grudniu, są zacienione i z tego powodu też ta produkcja tutaj z prysznicy, czyli z tej, z tej instalacji na prysznicach, ona była na poziomie kilkuset watów. W związku z tym już było lepiej, aczkolwiek nadal to no, nie było coś, co mogłoby tutaj na nas robić wielkie wrażenie. No i z racji tego, że ta wiata jest od, można powiedzieć, że bardzo, bardzo niedawna, to stwierdziłem, że super, okej, i za namową Rysia po prostu poświęciłem chwilę na to, żeby przerzucić trochę tych paneli. No czyli reasumując, co mamy w tej chwili? Proszę bardzo, możecie sobie rzucić okiem, zerkniemy zaraz. To jest tak, ee, do magazynu idzie dwadzieścia trzy, teraz tak, napięcie mamy fajnie, koło czterystu jest, tak, mamy czterysta z paneli, teraz co dalej? Dobrze, trzy kilowatów, tyle idzie w tej chwili. No to wiecie, czy tam jest ta chmurka, czy jej nie ma, no to wiadomo, że to też zawsze ma znaczenie. Co dalej? Jeśli chcieć podsumować temat związany z tą przetwornicą, to nie bez kozery mam i używam drugą taką, ponieważ po naładowaniu tego magazynu, który jest za moimi plecami, ja mogę sobie spokojnie przerzucić to na tą przetwornicę, wyłączyć te wszystkie pożeracze energii, pożeracze prądu, które w tej chwili okazuje się, no wiadomo, są mi potrzebne, z tego względu, że mają dość dużą moc w kwestii przetwarzania. No ale regulator jest ograniczony, czy napięciem, czy natężeniem, w związku z tym w tym przypadku, tak jak teraz wyszło słońce, no to super, bo, bo falowniki tutaj się świetnie sprawdzają. I tu nadmienić też warto by było, że bodajże chyba w miesiącu listopadu był pomiar jakiś tutaj, nie wiem, nasłonecznienia i przed chwilą właśnie rozmawiałem z kolegą, który mówi, że słuchał, czy tam oglądał gdzieś jak gdyby takie testy, pomiary i okazało się, że w Polsce Zielona Góra przez dwa tygodnie, bodajże chyba w listopadzie, ale w jakimś tam ostatnim okresie, czy być może nawet teraz w grudniu, przez dwa tygodnie miała trzy minuty słońca. W związku z tym to daje do myślenia, bo ja już w pewnym momencie się przyzwyczaiłem tak bardzo do korzystania z tego agregatu, że, że ja już zacząłem liczyć, mierzyć, ważyć to paliwo, które jest tam zużywane, po to, żeby ustalić, jaki jest koszt tej darmowej energii i korzystania z tego prądu z agregatu. Na chwilę obecną e, nadzieja, nadzieja wróciła, bo z jednej strony mamy dużo większą instalację, która pozwala nam generować i produkować większą ilość tej energii w sposób, no umówmy się, jednak pomimo wszystko darmowy, a z drugiej strony mamy również możliwość korzystania też z tego źródła prądu, za które trzeba zapłacić, czyli agregat prądotwórczy, jako ta rezerwa. I powiem Wam, że byłem bardzo zaskoczony w tej materii, ponieważ ostatnio, dzisiaj jest piątek, żebyście sobie to tak może zwizualizowali, to e, agregat chodził tutaj u nas w poniedziałek. Tak, w poniedziałek. Jest piątek i chodził przed południem w poniedziałek. To jest tak, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Przez pięć dni, e, przez pięć dni korzystałem z prądu, który był wyprodukowany przez energię z tego agregatu. Agregat chodził plus minus około trzech godzin, trzy, może cztery godziny i właśnie to było zaskakujące, bo on spalił bardzo mało, bardzo mało benzyny, bo to było w granicy pięciu litrów. Z tego względu, że stwierdziłem, że to będzie dla mnie najprostsze, jeżeli doleję tylko pięć litrów i włączę go i poczekam, aż się wyłączy i wtedy będę miał wszystko czarno na białym, będę wiedział, ile za te pięć litrów zostało wyprodukowane tej energii. No i okazało się, że te pięć litrów wystarczyło na, no dosłownie na te, na te kilka dni. Mało z tym, jeszcze na dzień dzisiejszy rano ja miałem prąd, czyli był prąd jeszcze nadal, który był pochodzenia, o, z paliwa. Nie wiem, czy to tak gramatycznie, pewnie nie. Natomiast pochodził z paliwa, czyli z totalnie, umówmy się, mało zielonej energii, tak? Tudzież w ogóle nie zielonej energii. Natomiast było to dla nas takim rozwiązaniem awaryjnym, tak? O którym też często mówię, bo przecież nie ukrywam, tudzież nie ukrywamy tego, skąd ten prąd u nas się bierze i dzięki temu też jest nam dużo łatwiej z Wami rozmawiać, tudzież pokazywać, co robimy, jak robimy, dlaczego tak robimy, z jakiego powodu, ponieważ jesteśmy w stu procentach off-grid, tak?
Jeśli mówimy o tutaj naszym tym rozwiązaniu tej przetwornicy, to ona jeszcze dodatkowo ma załączone takie wyświetlacze. Także tutaj też również można to sobie monitorować, czyli te wszystkie funkcje, które są na wyświetlaczu, na przetwornicy, możecie również obserwować sobie na, na tym wyświetlaczu. Do tego jest przewód dołączony, który ma kilka metrów, w związku z tym można od miejsca, gdzie pobieracie tą energię z takiej przetwornicy, możecie monitorować to w zupełnie innym miejscu. Czy jest coś takiego ważnego i istotnego, o czym warto by było powiedzieć? Temat przetwornic dla mnie to jest trochę taka pięta achillesowa, bo uważam, że jest to, to jedna z najlepszych, mogę powiedzieć, chyba przetwornic, które do tej pory miałem, testowałem, używałem. Ponieważ tak, po pierwsze, ona się ani razu nie zepsuła, nic się z nią nie wydarzyło, nic się z nią nie działo. Z tego powodu też po tej tysiąc osiemset, gdzie uważałem, że jest za słaba, stwierdziłem, dobra, musi być większa, czyli trzy tysiące. I myślę, że to już w zupełności wystarczy do tego, żeby obsługiwać siebie w, w czasie, kiedy po prostu tej energii jest bardzo mało, czyli w tym okresie, załóżmy, zimowym. O, tak jakbyśmy to mieli używać jako, jako formę taką też również rezerwową. Rezerwową, chociaż co niektórzy moi koledzy też wiem o tym, że nawet e, używają tego w wersji takiej podstawowej. Czy ja jestem za tym? Jeżeli ktoś się lubi bawić w przełączanie, sprawia mu to przyjemność, chce sobie poskakać, waży tą każdy wat, każdy, mm, każde takie, no powiedzmy te, te pobory, które są za każdym razem u nas w naszych domach, tak, no to wiemy doskonale o tym, że no tu się nic z powietrza nie bierze, chociaż no nie z powietrza, ze słońca, chociaż z, może z wiatru tutaj, jeżeli chodzi o kwestię turbin. Natomiast na pewno trzeba dbać i szanować o tą energię i o ten prąd, a w przypadku przetwornicy regulatora ładowania napięcia ja na dzień dzisiejszy no nic, co pobiera mniej energii, no nie wiem, nie widziałem, nie znalazłem. Jeśli chodzi o kwestię przetwornicy, to akurat ta no wyjątkowo dobrze mi służy. Czy są jakieś mankamenty, które zauważyłem? No i powiem Wam tak, że żeby trochę dodać tam łyżkę dziegciu do tego całego, powiedzmy, wiadra miodu, który tutaj wylewam, to ta przetwornica, która jest używana od roku u Rysia, ona zaczyna troszkę hałasować. Czyli wentylatory, które są tam w środku, widzę, że one przy takim no, dosyć długim, intensywnym używaniu zaczynają hałasować. I słyszałem, że ponoć To jest coś, co będzie temu gdzieś tam towarzyszyło. Do tej pory nie znalazłem jeszcze żadnej takiej przetwornicy, która by mnie z butów wywaliła i powiedzmy, w której nie znalazłbym nic, o czym mógłbym powiedzieć, choćby nawet krztynę czegoś negatywnego, to w tym przypadku to jest chyba jedyny taki mankament, który zauważyłem przy bardzo długim używaniu. Wydaje mi się, choć nie mogę tego potwierdzić z tego względu, że mam zbyt krótko tą przetwornicę, wydaje mi się, że najprawdopodobniej tutaj w tym przypadku będzie podobna sytuacja. Czy jest na to recepta i rozwiązanie? Uważam, że poniekąd tak jest. I już mówię, jakie to może być rozwiązanie. To jest kwestia związana z tym, że tego typu przetwornica, jeśli będzie pracowała na małych poborach, a normalnie standardowo w domu, o ile nie będę na niej przykładowo używał pompy ciepła, a jak sami doskonale wiecie, no to w tym okresie raczej przy tak bardzo małych produkcjach tego prądu, no to pewnie ciężko będzie, dopóki nie uruchomię całej tej instalacji, którą Wam pokazywałem, czyli z jednej strony tej instalacji, plus do tego wszystkiego ta wiata, pod którą są prysznice, żeby wszystko chodziło. Jak wszystko będzie chodziło, no to powiedzmy, że jeżeli będę miał naładowane wszystkie magazyny energii, to wtedy wiadomo, no już będę przechodził w ogrzewanie oparte na prądzie, czyli pompa będzie zasuwała na prądzie. W przypadku tej przetwornicy to ona w tej chwili jest przeze mnie wykorzystywana dosłownie tylko do tego, żeby zasilić podstawowe odbiorniki. Co się kryje pod podstawowe odbiorniki? One z reguły nie przekraczają dwieście do trzystu watów. W momencie nawet jeżeli ja załączę pompę, to i tak i tak nadal e, nie będziemy przy tych wszystkich drobnych odbiornikach, które łącznie razem mogą mieć dwieście trzysta watów poboru, plus tam raz na jakiś czas się włączy lodówka, no ale to tylko na chwilę. I plus do tego ta pompa, przetwornica jest w stanie to pociągnąć, tak? Czyli te trzy tysiące watów jest w stanie obsłużyć to wszystko, ale w tym momencie te wentylatory będą zasuwały. I widzicie, tu już jest odpowiedź na to, e, o czym mówiłem przed chwilą, czyli być może trochę przewymiarowana przetwornica spowoduje to, że ona nie będzie się załączała, nie będzie, nie będą załączane te wentylatory. W związku z tym to może spowodować to, że po prostu ich zużycie będzie dużo mniejsze. Jeżeli będziecie mieli małą przetwornicę, no to wiadomo, że te wentylatory będą dość szybko się odpalały i będą dość szybko zaczynały swoją pracę. No i tyle. No i z tego powodu one później pewnie jak gdyby ich życie trochę szybciej się skończy, tudzież zakończy. Wydaje mi się, że że pewnie to by było większość takich informacji, które byłbym w stanie Wam tutaj, nie wiem, przekazać, powiedzieć. E, tak jak już wcześniej powiedziałem, e, działa, funkcjonuje i ja mogę ją szczerze polecić z tego względu, że sam osobiście z niej korzystam. Oczywiście nie omieszkałem też powiedzieć o jakichś tam wadach, mankamentach, które również zauważyłem. Czy w tej? No nie, w tej nie, tylko w tej mniejszej. W związku z tym, że tamte wentylatory chodzą dużo częściej i dużo szybciej się załączają. Nie wiem, czy ten odcinek... Nie, no na pewno był dobry. Ja uważam, że był dobry. Z tego względu, że e, mogliśmy poruszyć tutaj temat związany z instalacją, czyli z nowymi panelami, z dwoma stringami uruchomionymi. I jeśli bym powiedział, że mamy swego rodzaju rekordowe, rekordową produkcję na chwilę obecną, bo z jednej strony jesteśmy w zimie, z drugiej strony bardzo ładnie świeci słońce, w związku z tym no to samo przez się się rozumie, że ta produkcja po prostu się no, z tego słońca bierze. Aczkolwiek nawet latem, z racji tego, że ja nie miałem tutaj nigdy chyba podłączonej do tej pory tylu paneli, takiej mocy, no nie, chyba nie, nie było. Nie, można powiedzieć, że to jest inauguracja, że pobiliśmy rekord w kwestii pozyskiwania tej energii, bo w tej chwili, no tak, tam jest osiemnaście paneli, osiemnaście pięćset czterdzieści pięć podłączone. Tak, dwa stringi po dziewięć sztuk, osiemnaście sztuk. Okej, no o, właśnie, także mamy, mamy symboliczny odcinek, który, który dostarcza nam tutaj całkiem sporo tej energii. Gdybyśmy teraz w tej chwili włączyli tą pompę i gdyby te magazyny za mną były pełne, no to bez najmniejszego problemu moglibyśmy się ogrzewać i korzystać z prądu. Może nawet dzisiaj od rana, biorąc pod uwagę, że bardzo ładnie świeci słońce, spokojnie byśmy byli w stanie zakręcić jedną dobę, może nawet dwie doby, z tego względu, że przy tej produkcji na poziomie, ile tam w tej chwili pokazuje? No, ale jeżeli u mnie pompa bierze gdzieś tam w granicy, no spójrzcie, dwa i pół kilowata, a pompa bierze w granicy około jednego kilowata. W związku z tym, tak jak sami widzicie, przy ładnych paru godzinach tego pewnie i może na całą dobę by wystarczyło. Ale ja mam za sobą nauczkę związaną z tym, że jak my się zabieramy za ogrzewanie prądem, mając puste magazyny energii, to, to sorry Winnetou, ale później okazuje się, że trzeba włączać agregat prądotwórczy, czyli wtedy jest smutek i łzy w oczach, bo przecież nie o to nam chodzi. Nie o to nam chodzi, żeby korzystać z paliwa i żeby produkować agregatem prądotwórczym prąd.
Trzymajcie się w takim razie. Ja oczywiście link zostawię tutaj do tej przetwornicy. Jeżeli ktoś z Was ma ochotę, to, to, to zapraszam, bo cena jest, jest atrakcyjna. Uważam obiektywnie, że jest. W razie czego też komentujcie, piszcie. Być może ktoś z Was również używał tą przetwornicę. Jeżeli ma jakieś doświadczenia, piszcie, z tego względu, że jakiekolwiek komentarze nie macie na temat tej firmy, czy w sumie nawet jakichkolwiek innych, to fajnie by było, żebyście je pisali. Dlaczego? Bo jeżeli ktoś, kto chce kupić, no to tak, żeby miał, o, powiedzmy, pełen obraz całej tej sytuacji. Ja z mojej strony mogę powiedzieć, że jak do tej pory to jest to przetwornica, która w tych dwóch modelach no praktycznie ani razu mnie nie, nie zawiodła. A właśnie, i podpowiedzcie mi, bo y, też właśnie się zastanawiam odnośnie tego, czy w przypadku, jeżeli zaczynałem hałasować te wentylatory, czy zabierać się za to wcześniej, czy czekać, aż one już po prostu staną, padną, czy jak. Wydaje mi się, że pewnie trzeba by było je wcześniej trochę wymienić. A jeśli wymienić, to ewentualnie na jakie, co, jak, także tutaj też y, tam się aktywizujcie i podpowiadajcie, bo mamy bardzo mądrych widzów, w związku z tym wiem o tym, że na Was można liczyć w kwestii podpowiedzi. Trzymajcie się w takim razie i co? Widzimy się na kolejnych odsłonach. Do miłego. Cześć i czołem. Hej!